Właśnie minął nowy rok, a ja obudziłem się sam w pustym mieszkaniu. 1 stycznia. Cała moja rodzina zniknęła do Soczi na mój koszt, zostawiając mnie z dokończeniem Oliviere i oglądaniem powtórek pokazu sztucznych ogni w telewizji. Na stoliku do kawy kartka napisana schludnym pismem. Jene, zaopiekuj się dla nas domem. W lodówce sałatki. W zamrażarce pelmeni. Ciesz się tym, co zostało. Buziaki. Kiedy po 8 dniach wrócili opaleni i zadowoleni, nawet nie odebrałem telefonu. Zostałam na kanapie i oglądałam seriale, podczas gdy na ekranie piętrzyły się rozmowy i wiadomości. Mam na imię Eugenia, ale wszyscy mówią do mnie je. Mam dziś 25 lat i patrząc wstecz, mogę się tylko śmiać ze swojej naiwności sprzed 3 lat. Właśnie ukończyłem informatykę stosowaną na URFU i zostałem zatrudniony jako architekt danych w dużej firmie ubezpieczeniowej. Biuro. Szklana wieża w sercu Jekaterynburga, tuż przy Maliszewi. Wynagrodzenie? Absurd dla niedawnego absolwenta. Mnie było stać na ładne mieszkanie w Akademiko czy VIZ, może nawet po luksusowym remoncie. Ale moi rodzice mieli inne plany. Pamiętam tę kolację, jakby to było wczoraj. Stłoczeni byliśmy w maleńkiej kuchni naszego standardowego, nudnego mieszkania z 3 sypialniami. Mama podawała herbatę w zabytkowych filiżankach, w których złote detale już się łuszczyły. Jego twarz miała ten wyraz, który dobrze znałem. Mieszaninę uczucia i ukrytej paniki, która zawsze pojawiała się, gdy tematem były pieniądze. Jene, kochanie, zaczęła, bawiąc się rogiem serwetki. Naprawdę potrzebujemy twojej pomocy. Hipoteka nas pogrąża, dodał ojciec, ze zmęczeniem pocierając nos. Całe życie spędził jako inżynier w Uralmaszu i tylko cudem uniknął ostatnich zwolnień. Gdybyś mógł z nami zamieszkać i dołożyć trochę cegiełki, byłaby to ulga. W końcu rodzina to rodzina, prawda? Wspieramy się w trudnych chwilach. Zażądali 60 tysięcy rubli miesięcznie. Wtedy wydawało się to sprawiedliwe. Oszczędzałem na czynszu, pomagałem sobie. Co więcej, mama obiecała, że przejmie obowiązki domowe. Wyobraź sobie, że wracasz z pracy i zastajesz na stole gorący obiad. Nie musisz już martwić się rachunkami, praniem i zmywaniem naczyń. Możesz nawet pomóc dziewczynom w odrabianiu zadań domowych, one cię kochają. Dziewczynami były moje siostry bliźniaczki Sonia i Masza, 15 lat, uczennice liceum numer 130, typowe nastolatki, przyklejone do telefonów komórkowych, ze wszystkiego się śmiały, zostawiały bałagan po całym pokoju i słuchały muzyki tak głośno, że trzęsły się ściany. Ale kochałam je. I zaakceptowałem. Co miesiąc bez przerwy przelewałem 60 tysięcy na konto mojego ojca. Ale to był dopiero początek. Kolejne 20-30 tysięcy poszło na zakupy spożywcze, czasem do Piatoroczki, czasem do Perekrestoka.
Kiedy poczułem ochotę na coś innego, poszedłem prosto do VKUSWill. Na początku wszystko wydawało się idealne. Po 8 godzinach wyciskania danych i rozwiązywania problemów w pracy wracałem do domu i zastawałem stół. Mieszkanie wypełniał zapach jedzenia, klopsiki z puree, barszcz z pampuszkami czy ten kurczak w śmietanie, którego przyrządzić tylko moja mama umiała. Luksusem było to, że po całym dniu spędzonym przed komputerem nie trzeba było gotować. Podczas rodzinnych obiadów moi rodzice nie przestawali mnie chwalić. Wow, je wkroczył do świata Big Data. Chwaliła się moja mama swoim ciotkom. A na dodatek nam to pomaga, a nie jak innym, którzy porzucają rodziców przy pierwszej nadarzającej się okazji. Te komentarze napełniły mnie dumą. Poczułam się przydatna, wzorowa córka. Kiedy przyjaciele ze studiów narzekali w grupie na karaluchy w wynajętych mieszkaniach oraz na obiady z makaronem i kiełbasą, ja tylko się uśmiechałem. Z czasem zacząłem rozpieszczać wszystkich prezentami. Na urodziny mojej mamy wydałem 25 kawałków na złoty wisiorek próby 585. Dla mojego taty na Boże Narodzenie zestaw narzędzi DeWalt, o którym marzył od miesięcy. Dla bliźniaków trampki Nike, słuchawki bezprzewodowe, subskrypcje Vimeo. W zamian dostałam też pamiątki, zestaw żeli pod prysznic, które mama kupiła ze zniżką w aptece, sweter, który na mnie nie pasował, dostałam na wątpliwej promocji, bon na 3000 do Tereoka miejsca, którego nawet nie lubię. Ale wtedy nie kwestionowałem tego. Pomyślałem, że to piękne móc odwdzięczyć się mojej rodzinie. 6 miesięcy później pralka Stary Złom zaczęła wydawać wojenne odgłosy i drzeć ubrania. Nie zastanawiając się dwa razy, kupiłem nowego Boscha za 60 tysięcy. Kiedy dostawcy go zainstalowali, cała rodzina zebrała się w łazience, jak na premierze filmu. Następnie przyszła kolej na kuchenkę mikrofalową, która nagrzewa się tylko wtedy, gdy chce i śmierdzi spalonymi kablami. Następnie ekspres zamiast espresso zaczął wypluwać brązowy osad. Każdy nowy nabytek witano uroczyście. Pod koniec pierwszego roku przeprojektowałem już całą kuchnię. Następnie zabrałem się za meble. Sofa w salonie zapadła się w 3 miejscach i zaskrzypiała jak drzwi nawiedzonego domu. Rozwiązałem problem nowoczesnym modelem kątowym, wycenionym na 90 tysięcy, z miękką tapicerką i nawet portami USB na ramionach. Mój pokój również doczekał się modernizacji. Nowe łóżko z materancem ortopedycznym, szafa wnękowa, biurko na notes. Mieszkanie powoli się zmieniało, ale nie tylko to się zmieniło. Podziękowania stawały się coraz rzadsze. Brawo, mechanicy! Czasami, gdy przychodziłam z czymś nowym, słyszałam po prostu ach, ok, lub w takim razie odłóż to, jakbym była dostawcą, a nie córką. Jednak zignorowałem tę niedogodność. Jesteśmy rodziną, nie ma potrzeby ceremonii, powiedziałam sobie. Cenią to, ale po prostu tego nie okazują.
Nasi ludzie nie okazują uczuć. Dopóki nie stało się to rutyną. Bliźniacy zaczęli za wszystko żądać pieniędzy. Gdy pytałam po co, pojawiały się pełne wyrzutu spojrzenia i pośpiech do rodziców. A z ich strony subtelny nacisk. Jezu, dlaczego jesteś taki skąpy? Dziewczyny tego potrzebują. W międzyczasie kontynuowałem remont domu. Nowe łóżka dla sióstr, biurka, pasujące komody. Zostało prawie 200 tysięcy. Kiedy meble dotarły, Masza powiedziała, wreszcie. Już wstydziłam się dzwonić do znajomych, czułam się, jakbyśmy żyli w latach 90. Nawet dziękuję. Tylko skarga, że zbyt długo zwlekałem z wymianą mebli, które faktycznie były nadal w dobrym stanie. Zmodernizowałem nawet pokój rodziców. Łóżko typu king size, szafki nocne, komodę pod telewizor. Jedyna obserwacja mojej matki. Mogłem kupić lepszy materac, ten jest trochę słaby. Bolało, ale ciężko przełknąłem. Aż do ostatniej słomki. Październikowa noc, czwartek. Dzień był piekielny, migracja baz danych na nowe serwery, wszystko poszło nie tak, a z pracy wyszedłem dopiero o 9 wieczorem. Wróciłem do domu jak zombie, marząc tylko o jedzeniu i łóżku. Ale przy stole Sonia i Masza zrobiły dramat rodzicom. Powiedziała nie oznajmiła Sonia z teatralnym oburzeniem. Właśnie poprosiliśmy o trochę pieniędzy na zakupy w weekend, dodała Masza. Potrzebujemy 40 tysięcy na ubrania zimowe. A ja, złoczyńca, ona jest drobna. Usiadłem, starając się zachować spokój. Nie mówiłem nie na zawsze. Poprosiłem ich tylko, żeby najpierw pokazali, co zamierzają kupić. 40 tysięcy to żadna zmiana. Spójrz. Nie ufaj nam, powiedziała Sonia. Myślisz, że wydamy twoje pieniądze na bzdury. Wtedy coś we mnie pękło. Chcesz pieniędzy na ubrania? No dalej, znajdź pracę. W twoim wieku ja już pracowałam. Cisza, która zapadła, była przeszywająca. Sonia gapiła się jak ryba wyjęta z wody. Co? Przepraszam, moja mama odłożyła widelec. Powiedziałem, jeśli chcesz pieniędzy, pracuj. Zacząłem pracować, gdy miałem 16 lat. Połowa mojej pensji trafiała do ciebie, a za drugą połowę kupowałem, co chciałem. Mój ojciec podniósł wzrok, ciężki jak ołów. Mój ojciec podniósł wzrok i był w nich ciężar, jakiego nigdy wcześniej nie widziałem jakby. Każde moje słowo było kamieniem, który niósł na plecach. Jenia, to zupełnie co innego. Ty sama zdecydowałaś się wcześniej zacząć pracę. Dziewczyny muszą się uczyć, a nie włóczyć w poszukiwaniu pracy. Mają przed sobą NM. Skrzyżowałem ramiona, czując ogień w gardle. I co z tego? Do NM pozostało jeszcze 1,5 roku. Miałem 16 lat, kiedy zacząłem, a w szkole średniej wciąż zdobywałem medal.
Matka ręką odcięła dopływ powietrza, jakby moje słowa były śmieciami do wyrzucenia. To był twój wybór. Nie będziemy zmuszać twoich sióstr do dźwigania problemów dorosłych. Nadal będą pracować przez całe życie. Pozwól im godnie przeżyć swoje dzieciństwo. Reszta obiadu minęła w grobowej ciszy. Nikt na mnie nie patrzył, jakbym stał się duchem we własnym domu. Przełknęłam to, co zostało na talerzu, wstałam i poszłam do swojego pokoju, czując, jak ich wzrok pali mnie w plecy. Po tej kolacji mieszkanie zamieniło się w zamrażarkę. Moi rodzice i siostry przestali się ze mną kontaktować. Rozmawiali ze sobą, śmiali się z dowcipów, snuli plany, a ja po prostu przestałem istnieć. Przeszli obok mnie, nie przywitawszy się, usiedli przy stole i odwrócili wzrok. Nieważne, pomyślałem. Jeśli chcą się zachowywać jak pięciolatki, to ich problem. Tak ciągnęły się 3 tygodnie. Wracałem z pracy do domu, jadłem w ciszy kolację i zamykałem się w pokoju. Aż pod koniec listopada wszedłem do domu i zastałem całą czwórkę zgromadzoną wokół stołu, dyskutującą o czymś z entuzjazmem, który sprawił, że przestałem. Byli tak zajęci, że nawet nie zauważyli mojego przybycia. Podszedłem bliżej. Mama podniosła głowę i na jej twarzy pojawił się uśmiech tak szeroki, tak fałszywy, że przez sekundę myślałem, że wygrała na loterii. Jenia, przybyłeś we właściwym czasie. Wstała z krzesła i wzięła ze stołu błyszczącą broszurę. Po prostu spójrz. Wcisnął mi broszurę w ręce. Błyszczące strony z ośnieżonymi górami, kolejami gondolowymi, stokami narciarskimi. Boże Narodzenie w Krasnej Polianie. Rosa Khutor. Niezapomniane wakacje. Musimy szybko dokonać rezerwacji. Moja matka mówiła z prędkością mili na minutę, prawie podskakując. Jeśli zwlekamy, pozostaną tylko najdroższe pakiety. Święta w górach to nasze marzenie. Spojrzałem na nią, potem na broszurę i znowu na nią. Krasnają Poliana? Pierwszy raz usłyszałem o tym miejscu. Matka odepchnęła rękę, jakby to była irytująca mucha. Ach, planowaliśmy to od 3 tygodni. Po prostu nie chcieliśmy zawracać wam głowy szczegółami. Wybraliśmy już hotel, jeden z tych w stylu Khutor, wycieczki, idealną randkę. Jedyne, co musimy zrobić, to zarezerwować go na Yandex Voyages. Ojciec podniósł wzrok z nad stosu papierów. Wszystko obliczone. 1 200 000. Dla nas pięciu. Obejmuje bilet w obie strony, mieszkanie na tydzień i pieniądze na wydatki. Mówił tak, jakby ogłaszał cenę bajgla w piekarni.
Stałem jak zamrożony, patrząc na nich. Cała czwórka patrzy na mnie wyczekująco, wyraźnie czekając, aż powiem: jasne, rodzino, zaraz się przeniosę. Czy wy postradaliście zmysły? Słowa wypowiadałem powoli, jakbym żuł szkło. 1 200 000 na wakacjach. Skąd im taki pomysł? Uśmiech mojej matki zawalił się jak domek z kart. Jenia, nie udawaj. Wiem doskonale, że masz te pieniądze. Rok temu otworzyłaś w Sberze konto oszczędnościowe, rodzinne konto awaryjne, z dostępem przez system szybkich płatności. Jest tam prawie 1,5 miliona. Coś we mnie pękło. Miała rację. Otworzyłem to konto. W sytuacjach awaryjnych. Na dzień, w którym, gdyby coś poszło nie tak i nie było mnie w pobliżu, mieliby coś do naprawienia. Ale to nie był przypadek. Te pieniądze są na wypadek, gdyby spłonął dom, gdyby ktoś potrzebował operacji, gdyby pękły rury, jak to miało miejsce latem, pamiętacie? 350 tysięcy na naprawy. Mój głos się trząsł. Nie powinieneś jeździć na nartach jak burżuła. Ojciec uderzył ręką w stół, sprawiając, że ulotki skaczą. Zasługujemy na ten odpoczynek, Jenia. Cały rok pracujemy jak skazańcy. Dziewczyny dostają najwyższe oceny. Zasługujemy na to, czy nie? Jego palce niecierpliwie bębniły po drewnie. I dobrze zarabiasz. Możesz to odzyskać. Przyjrzałem się każdemu z nich. Moja matka ze skrzyżowanymi ramionami i ustami zaciśniętymi w wąską linię. Mój ojciec, zirytowany, jego palce biły jak młotki. Bliźniaki spuchnięte z urazy, jak dwa balony, które zaraz pękną. Nie dam 1 200 000 na Boże Narodzenie w górach, powtarzaj, sylaba po sylabie. Jeśli chcesz jeździć na nartach, dołącz do siebie. Odwróciłem się i poszedłem do swojego pokoju. Nawet nie dotknąłem jedzenia. Apetyt wyparował. Po tym dniu mieszkanie stało się mauzoleum. Tym razem cisza była absolutna. Wcześniej przynajmniej udawali, że istnieje. Teraz próżnia. Mijali mnie, jakbym był meblem. No to co? Pomyślałem. Ich problem, nie mój. Ale czy wiesz, co boli najbardziej? To nie był lód. To była pewność, że wszystko zaplanowali za moimi plecami, pewność, że ustąpię przy pierwszym znaku. Nie zapytali, czy chcę spędzić święta w górach. Nie obchodziło ich, że mam inne plany. Postanowili po prostu, Jenia, nasz prywatny bankomat. Naciśnij przycisk, a pieniądze wyjdą. Impas trwał do 31 grudnia.
Mimo to kupiłem prezenty dla wszystkich. Kochani. Piękny. W końcu są rodziną. Zatrzymałem się w eleganckiej piekarni Wajnera. Kupiłem ciasto Napoleona z kremem cukierniczym, orzechami, wszystko było nienaganne. Pomyślałem, może, tylko może, usiądziemy przy stole, wzniesiemy toast i zapomnimy o tej głupiej historii o górach. W Sylwestra wszedłem do domu i nie mogłem uwierzyć w to, co zobaczyłem. Wszyscy uśmiechnięci, życzliwi. Jenia, cieszę się, że jesteś. Moja matka miała 32 zęby w uśmiechu. Usiądź, teraz podam obiad. Siostry przywitały się ze mną, niemal mnie przytulając. Nawet ojciec pytał, jak idzie w pracy, czy nie jestem zbyt zmęczony. Dziwnie było widzieć ich w takim stanie po tygodniach zimnej wojny, ale dałem sobie spokój. Może to odzwierciedlają, pomyślałem. Może zdali sobie sprawę, że pomysł Krasnej Polany był szalony i postanowili spędzić Sylwestra jak dorośli. Położyłem prezenty pod choinką i usiadłem przy stole. Mama bardzo się starała, pieczona kaczka z jabłkami, sałatka oliwier, śledź w panierce z ziemniaków, mięso z puree. Wszystko tak, jak mi się podobało. Podczas kolacji rozmawialiśmy tak, jakby nic się nie stało. Sonia mówiła o teście z chemii. Masza z koncertu bożonarodzeniowego w Domu Kultury. Mój ojciec z opowieści fabrycznych. Po raz pierwszy od tygodni poczułam się, jakbyśmy znów byli rodziną. Spałem przy dźwiękach dzwonów o północy, moje serce było lekkie. Wreszcie pomyślałem. Wszystko wróciło do normy. Obudziłem się rankiem 1 stycznia. Cisza. Dziwny. Zwykle w Nowy Rok w domu panowało pandemonium. Moja mama hałasowała w kuchni, przygotowując kawę na kaca, siostry kłócące się o to, kto pierwszy weźmie prysznic. Mój tata włącza telewizor na pełną głośność, żeby obejrzeć hokej. Ubrałam się, chodziłam po domu, zaglądając do pokoju sióstr. Łóżka zostały pościelone. To było tak absurdalne, że aż komiczne. Nie pościelili łóżek nawet pod groźbą tortur. Wchodząc do pokoju krzyknęłam, mamo. Tato. Gdzie jesteś? Cisza. Wtedy na stoliku do kawy obok choinki zobaczyłam złożoną kartkę. Ręce mi się trzęsły, gdy to rozkładałem. Kochana Jeni, niespodzianka. Mimo to postanowiliśmy spędzić Nowy Rok w Krasnej Polanie. Zarezerwowaliśmy bilety i hotel miesiąc temu, zaraz po naszej rozmowie. Wpłacamy kaucję z naszych oszczędności, abyś nie nabrał podejrzeń. Dziś rano pobraliśmy 1 200 000 rubli z twojego konta oszczędnościowego za pośrednictwem SBP, aby dokończyć płatność za pakiet. Wiedzieliśmy, że jesteś temu przeciwny i nie chcesz jechać, więc pomyśleliśmy, że lepiej będzie, jeśli zostaniesz w domu. Zajmij się domem, dokończ przekąski i schłodzone mięso. Nie martwcie się o nas, będziemy się świetnie bawić na stokach Rosa Khutor.
Z miłością, swoją rodziną. Ilia. Przeczytałem list jeszcze raz 3 razy, zanim rzeczywistość uderzyła mnie niczym cios w brzuch. To wszystko było grą. Śmiech przy kolacji, normalne rozmowy, wymuszone uczucie tylko po to, żeby odwrócić moją uwagę, żebym nie zauważył pułapki. Fala gniewu była tak intensywna, że zaciemniła mi wzrok. Serce biło mi tak mocno, że aż bolało. Ukradli moje pieniądze. Zostawili mnie tutaj jak psa stróżującego. Skończ przekąski. Kochaj, twoja rodzina. Pierwszym odruchem było podnieść słuchawkę, zadzwonić i zwymiotować wszystko, co poczułam. Niech wiedzą, jakimi byli ludźmi. Ale przestałem. Dlaczego? Po co marnować energię na ludzi, którzy mają to w dupie? Po co dawać im przyjemność patrzenia, jak eksploduje? Spójrz na Jenkę, jaka zła. Nie, dziękuję. Będę działać mądrze. Pokażę ci, co naprawdę myślę o ich wartościach rodzinnych. Podnoszę słuchawkę i wybieram Daszę, moją współpracowniczkę. Dasza, szczęśliwego nowego roku. Jej senny głos odpowiada, Jen i ty. Co robisz tak wcześnie 1 stycznia? Słyszę szelest pościeli, dźwięk kogoś wciąż w łóżku. Słuchaj, pamiętasz, mówiłeś, że twoja ciocia wynajmuje mieszkanie? Ciocia Liuda. To jednopokojowe na Uktusie. Waha się przez sekundę. Tak. Dlaczego? Jesteś zainteresowany? Dużo. Czy jest jeszcze dostępne? Cisza. Następnie ostrożnie, myślę, że tak. Jen, wszystko w porządku. Masz dziwny głos. Wszystko w porządku. Muszę się tylko wydostać z domu rodziców. Pilne. Daszę nie pyta o nic więcej. Daj mi tylko numer cioci Liudy. Dzwonię. Kobieta odpowiada ze zdziwieniem, kto dzwoni o 7 rano w Sylwestra. Ale kiedy słyszę słowo mieszkanie, jego głos ożywa. Jedna sypialnia, 42 metry. Duża kuchnia, zamykany balkon. Po prostu nie ma mebli, dam znać. Doskonały. Czy mogę to dzisiaj zobaczyć? Dzisiaj. Tak. Teraz. Godzinę później jestem na miejscu. Zwykłe mieszkanie w 9-piętrowym budynku. Nowa podłoga, okna PCV, 20 minut autobusem do pracy. Dokładnie to, czego potrzebowałem. Kiedy chcesz się wprowadzić? Pyta ciocia Liuda, gdy podpisuję umowę i liczę kaucję i pierwszy czynsz. Jutro, jeśli to możliwe. Patrzy na mnie jak na wariata, ale daje znak. Gratulacje, jest twój. Klucze są ciężkie w mojej dłoni. Po raz pierwszy od lat czuję coś, o czym zapomniałem – wolność.
I plan. Plan, który da mojej i kochającej rodzinie lekcję na całe życie. 2 stycznia dzwonię do Yandex Cargo. Potrzebuję pilnie zespołu. Za pośpiech płacę dodatkowo. Pieniądze nie są problemem, w końcu nie mam już pasożytniczej rodziny na utrzymaniu. W ciągu 2 godzin ładowarki będą u mnie. Pokazuję wszystko. Moją pralkę, moją zmywarkę, moją kuchenkę mikrofalową, mój ekspres do kawy. Do każdego zakupu posiadam dowód. 3 lata rachunków przechowywanych w teczce. Narożna sofę. Stolik kawowy. 6 krzeseł kuchennych. Wchodzę do pokoju sióstr. 2 łóżka, szafy, biurka. Wszystko. W apartamencie moich rodziców to samo. Łóżko, szafki nocne, komoda. Wszystko w ciężarówce. Kiedy już skończą, mieszkanie wygląda jak pole bitwy. W salonie tylko stara, zapadnięta sofa. W kuchni zniszczony stół i drewniane ławy. Pokoje są puste. Ale najlepszy moment. Telewizor. 65 cali, 150 tysięcy, kupiłem go 2 miesiące temu. Mój tata spędził cały weekend konfigurując subskrypcje piłkarskie i rejestrując się na platformach streamingowych. Weź też to. Dojeżdżam do Uktusa. Przeprowadzki wszystko porządkują, sofę pasuje idealnie, telewizor zawiesza się na ścianie. W nocy panuje już porządek. Przestrzeń, która w końcu należy wyłącznie do mnie. Siedzę na kanapie, jem makaron Instant Walker, oglądam odcinek na Kinopoisk. Po raz pierwszy od miesięcy czuję się jak w domu. Rodzina znika na tydzień. Żadnych telefonów, żadnych wiadomości. Nawet szczęśliwego nowego roku. Jakby mnie nie było, dopóki nie potrzebowali pieniędzy. Z nudów wchodzę na profil VK mojej mamy. Zdjęcia z wycieczki do Krasnej Polany, stoki narciarskie, restauracje, spa. Cała opalona, uśmiechnięta. W podpisie: moja ukochana rodzina. Najważniejsi ludzie w moim życiu. Wysoka rzeka. Najważniejsze. Oczywiście. Tak ważne, że ukradli 1,2 miliona tym, którzy je karmili przez 3 lata. Drukuję. Będziesz tego potrzebować. 8 stycznia około południa mój telefon eksploduje. Moja mama. Mój ojciec. Souni. Masza. Znowu moja mama. Wyłączam dźwięk i kontynuuję oglądanie serialu. W południe wiadomości zaczynają przychodzić. Mama, Jen, gdzie jesteś? Jesteśmy w domu, wszystko jest puste. Tata, gdzie są meble? Zadzwoń teraz. Sonia, Jenka, gdzie jest moje łóżko? Gdzie jest wszystko? Masza, mama wpada w panikę, zadzwoń pilnie. Z każdą godziną wiadomości stają się coraz bardziej desperackie. Dopóki nie nadejdzie zagrożenie.
Mama, jeśli nie zadzwonisz, ja zadzwonię na policję. To jest kradzież, Jenia. To przestępstwo. Rio. W takim razie zadzwoń. Mam wszystkie rachunki. Zobaczymy, co opowiedzą, gdy policja zapyta, jak 23-letnia córka sama zapłaciła za telewizor za 150 tysięcy. W nocy ton się zmienia. Matka, Jenichka, kochanie. Chyba się źle zrozumieliśmy. Porozmawiamy na spokojnie. Proszę, zadzwoń. Stwierdzam, że mam dość gier. Odpowiadam. Jen, dzięki Bogu. Gdzie jesteś? Co się dzieje? Przyjechaliśmy i nic nie ma, śpimy na podłodze. Przeprowadziłem się. I zabrałem swoje rzeczy. Twoje rzeczy? To meble rodzinne. Nie miałeś prawa. Tak. Za wszystko zapłaciłem. Mam nawet rachunki za ławy kuchenne. Cisza. Potem słaby, wyrachowany krzyk. Jenka, wróć do domu, porozmawiamy. Przykro mi z powodu tego, co wydarzyło się w Soczi. Wiemy, że było źle. Ukradłeś mi 1,2 miliona i zostawiłeś mnie z resztkami w Sylwestra, podczas gdy ty bawiłeś się moimi pieniędzmi na śniegu. Oddamy to, spieszy się. Nie wszystko na raz, ale zwróci ci co do grosza. To nie jest konieczne. Co masz na myśli, mówiąc, że nie musisz? Jego głos się łamie. Bez ciebie nie będziemy w stanie spłacić kredytu. Dziewczyny muszą iść do szkoły, są studia. Twój problem. Rozłączam się. Dzwonią jeszcze 2 dni. Potem się poddają. 6 miesięcy później mieszkam już w swoim mieszkaniu i cieszę się każdym groszem. Nie wspierając nikogo, oszczędzam 250 tysięcy miesięcznie. Za rok będę miał wpłatę żądatku na własny kredyt hipoteczny. Zaraz po zmianie zamknąłem konto SBR. To, co zostało z kradzieży, przelałem na własne konto. Zmieniłem wszystkie hasła. Od znajomych wiem, że pracują teraz na 2 etaty. Kredyt hipoteczny, szkoła podstawowa, studia, wszystko w ich pocie. I powinni wpaść w panikę. Jak zapłacą za uniwersytecką edukację księżniczek? Świetne pytanie. Możesz otrzymać pożyczkę studencką. Albo, co za pomysł. Postaraj się zdać egzamin wstępny za darmo. Myśleli, że jestem wieczną dojną krową. Że mam zamiar płacić ich rachunki do końca życia, z obowiązku lub ze strachu, że ich zawiodę. Mylili się. Teraz niech nauczą się żyć jak wszyscy inni.